Czy wiedziałeś, że jeśli masz od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu lat i nadal robisz te osiem rzeczy, jesteś prawdziwą rzadkością? Wyobraź sobie siebie jako rzadki klejnot, kogoś, kto nie tylko dożył siedemdziesiąt lat, ale promienieje witalnością, której wielu młodych mogłoby pozazdrościć. Jesteś o krok od stania się inspirującym przykładem, kimś, kto może osiągnąć sto lat z tą samą energią i radością, jaką masz teraz. Pomyśl przez chwilę. Przekroczenie granicy siedemdziesiąt lat to już spore osiągnięcie. Wielu nigdy tam nie dociera, ale ty nie tylko osiągnąłeś ten wiek, ale nadal żyjesz samodzielnie i aktywnie, podczas gdy inni, niestety, potrzebują pomocy nawet przy najprostszych czynnościach. To świadectwo twojej siły i odporności. Ale prawdziwa magia dzieje się między siedemdziesięcioma a siedemdziesięcioma pięcioma rokiem życia. To kluczowy okres, punkt zwrotny, który może poprowadzić cię ku spokojniejszej drodze do osiemdziesiąt, T K I i dalej. Spójrz na siebie z miłością. Jeśli nadal robisz te rzeczy, którymi się z tobą podzielimy, żyjesz przywilejem, który nie jest powszechny. To dar. Codzienne świętowanie twojej witalności i gracji. Jesteśmy tutaj, aby celebrować i wspierać cię na każdym kroku tej podróży. Zasubskrybuj nasz kanał i dołącz do społeczności, która ceni i celebruje życie na każdym jego etapie. Wiesz, że twoja umysłowość jest nadal bardzo ostra. Podczas gdy wielu starszych ludzi może się z czasem trochę pogubić, ty potrafisz dostrzec ukryte sztuczki i zamaskowane pułapki. Wyobraź sobie uśmiechniętego sprzedawcę z ciepłymi słowami i obietnicami lepszej przyszłości, próbującego cię przekonać do zakupu idealnego planu finansowego lub suplementu, który obiecuje zdrowie. Brzmi to dobrze, ale te produkty mogą w mgnieniu oka wyczyścić twoje oszczędności. Wielu starszych ludzi wpada w te pułapki i nawet nie zdaje sobie sprawy, co się stało, a to może przysporzyć kłopotów ich rodzinom. Ale ty wiesz, jak ważne jest, aby być zawsze czujnym. Nawet jeśli czasem udajesz, że nie rozumiesz, w środku analizujesz każdy szczegół. Są ludzie, którzy wykorzystują spryt, aby zyskać twoje zaufanie. Zaczynają od drobnych prezentów, jak kalendarz lub pudełko herbaty, i oferują uwagę, troskę, a nawet organizują obiady i wykłady, które wydają się zrobione specjalnie dla ciebie. Wszystko to, aby wydawać się przyjaciółmi, ale celem jest dowiedzieć się więcej o twoim życiu, zdrowiu i pieniądzach. Mogą cię zaprosić na konsultacje z ekspertami lub zaoferować darmowe badania zdrowotne, które wydają się świetnymi okazjami do zadbania o siebie. Albo zaproszą cię na wykłady i wycieczki, ale w rzeczywistości próbują cię przekonać do zakupu rzeczy, których nie potrzebujesz, a które mogą być nawet niebezpieczne. Więc kiedy usłyszysz o cudownych konsultacjach lub zorganizowanych wycieczkach, bądź czujny. Jeśli coś wydaje się zbyt dobre, by było prawdziwe, prawdopodobnie takie jest. Powiedz nie darmowym badaniom i wykładom, które nie są w zaufanych miejscach. Chroń swój umysł, swój czas i swoje pieniądze przed pustymi obietnicami i ludźmi, którzy chcą cię wykorzystać. Bycie dobrze poinformowanym i czujnym to najlepszy sposób, aby się przed tymi oszustwami ochronić. To błogosławieństwo móc dbać o siebie, przygotowywać posiłki, wziąć prysznic, wyjść na spacer lub po prostu wstać, by cieszyć się dniem. Zdrowie to skarb, zwłaszcza kiedy jesteśmy starsi. Pomyśl, jak dobrze jest usiąść przy stole i zjeść pyszne danie, które sam przygotowałeś. To znacznie lepsze niż polegać na kimś, kto cię nakarmi, nawet jeśli musisz za to słono zapłacić. Utrzymanie zdrowia to nie tylko kwestia własnego komfortu, ale także tego, by nie być ciężarem dla swoich dzieci. Nikt nie chce być ciężarem dla tych, których kocha. Kiedy jesteś zdrowy, możesz nadal wykonywać swoje codzienne czynności. Gotować, robić zakupy, dbać o dom, a nawet pomagać swoim dzieciom. Aktywność przynosi radość i sens. Dbając o zdrowie, nie musisz komplikować sobie życia. Nie trzeba wydawać fortuny na drogie jedzenie czy spa. Najważniejsze jest utrzymanie dobrego nastroju. Kiedy jesteś szczęśliwy, twoje ciało to odczuwa. W miarę upływu lat staje się to jeszcze ważniejsze. Nasze ciało się zmienia, a energia może nie być już taka sama, ale radość z życia robi ogromną różnicę. Utrzymywanie uśmiechu na twarzy, stawianie czoła wyzwaniom z lekkością i unikanie stresu to proste postawy, które przynoszą wiele korzyści. Złość i stres przynoszą jedynie problemy, szkodząc zarówno umysłowi, jak i ciału. Dlatego wybieranie szczęścia, dzień po dniu, uspokaja serce, zmniejsza zmartwienia i przynosi więcej zdrowia. Będąc zdrowym, możesz robić, co chcesz. Choroba natomiast może być ciężarem nie tylko dla ciebie, ale także dla tych, którzy są wokół ciebie. Jeśli zdrowie nie dopisuje, a dzieci tego nie rozumieją, starość może stać się samotna i smutna. Ale dbając o siebie, wszystko staje się łatwiejsze. Wielu starszych ludzi odnajduje radość w prostych rzeczach, jak taniec w parku, spacer, podróż z przyjaciółmi, czytanie książki lub dbanie o ogród. Te małe rzeczy przynoszą szczęście i nadają sens codziennemu życiu. Utrzymywanie radości, dobre jedzenie, dobry sen i odpoczynek to proste nawyki, które z czasem poprawiają zdrowie. Pamiętaj, że twoje ciało jest cenne i wymaga troski. Zawsze bądź w dobrym humorze, miej otwarte serce, unikaj noszenia urazów i regularnie ćwicz. Dzięki temu będziesz zawsze gotowy, by cieszyć się każdym dniem z energią i radością. Dobre zarządzanie swoimi finansami to prawdziwe błogosławieństwo, ponieważ pozwala ci nie być zależnym od swoich dzieci we wszystkim. Dobrze jest wiedzieć, że masz wystarczająco, aby żyć spokojnie, bez potrzeby proszenia o pieniądze. To, co naprawdę martwi, to nie nadmiar pieniędzy, ale bycie żywym bez żadnych zasobów. Oczywiście dzieci zawsze mogą pomóc, jeśli zajdzie taka potrzeba, ale jeśli to się zdarza cały czas, może to prowadzić do problemów, zwłaszcza jeśli mają trudności finansowe, takie jak długi czy bezrobocie. Posiadanie emerytury i pewnych oszczędności robi ogromną różnicę. Dzięki temu możesz dbać o siebie bez obciążania swoich dzieci, bez potrzeby proszenia o pomoc na każdym kroku. A jeśli masz własny dom, to jeszcze lepiej. Wyobraź sobie, jak dobrze jest mieć własną przestrzeń, bez konieczności martwienia się o opinię innych, bez konieczności mieszkania u kogoś i przestrzegania jego zasad. Możesz mieć jeszcze wiele lat przed sobą, dlatego ważne jest, aby mądrze gospodarować swoimi pieniędzmi. Czasami może być konieczne poproszenie dzieci o pomoc i to w porządku robić to od czasu do czasu, pod warunkiem, że nie stanie się to powodem kłótni czy urazy. Najważniejsze jest unikanie sytuacji, w których pieniądze powodują problemy w rodzinie. Bycie finansowo niezależnym pomaga utrzymać harmonię i szacunek, zapewniając, że pieniądze nie będą ciężarem ani dla ciebie, ani dla twoich dzieci. To wspaniale, gdy możesz rozmawiać ze swoimi dziećmi w spokojny sposób, bez dużych kłótni czy nieporozumień. Wielu starszych ludzi jest ignorowanych lub źle postrzeganych, gdy mówią, ponieważ wspominają rzeczy z przeszłości lub tematy, które wydają się nieaktualne, wyjęte z kontekstu, a czasem nawet bez większego sensu. Starość może budzić pewien strach przed byciem ignorowanym oraz upór w trzymaniu się tego, co znane, co sprawia, że rozmowy stają się bardziej skomplikowane. Ale kiedy starsza osoba potrafi utrzymać spokojny dialog, pokazując gotowość do zrozumienia drugiego człowieka, wszystko przebiega lepiej. Pomyśl, dlaczego twoje wnuki powinny traktować cię z czułością i uwagą? Jest takie przysłowie, które mówi, że wszystko, co ma wartość w tym świecie, jest przemijające i przypomina nam, że musimy budować trwałe więzi z tymi, których kochamy. Kiedy oferujesz solidne wsparcie emocjonalne, będąc tym bezpiecznym portem w chwilach trudności, zamiast narzekać lub krytykować, zdobywasz zaufanie i szacunek otaczających cię osób. Okazywanie empatii, słuchanie, rozumienie trosk swoich dzieci i wnuków oraz pozytywna obecność ma ogromne znaczenie w życiu wszystkich. Dzięki temu twoje relacje się umacniają, a ty czujesz się bardziej niezależny i doceniany, wiedząc, że jesteś ważną i ukochaną obecnością w życiu tych, których kochasz. Twój towarzysz życia nadal jest przy twoim boku i to prawdziwy prezent. Annet, starsza pani po siedemdziesiątce, kiedyś powiedziała: Nadal jeżdżę na moim skuterze elektrycznym, aby odwozić wnuki do szkoły, robię zakupy w sklepie, gotuję posiłki, piorę ubrania i sprzątam dom. Po wszystkim tym przygotowuję jeszcze kolację dla mojego męża. Podczas gdy on cieszy się życiem w spokoju, ja zawsze jestem w ruchu, dbając o wszystko. Czasami zastanawiam się, czy warto się tak wysilać. W jej głosie słychać było nutę dumy, mimo zmęczenia. Mieć współmałżonka oznacza mieć kogoś, z kim można dzielić życie, kogoś, kto cię wspiera, nawet jeśli nie może pomóc w codziennych obowiązkach. Sama obecność drugiej osoby robi ogromną różnicę. Pary, które spędziły razem całe życie, które starzeją się obok siebie, dzielą się rodzajem więzi, której trudno opisać. To więź, która została zbudowana przez lata, przez wzloty i upadki, radości i trudności. Te pary mają głębokie połączenie emocjonalne, coś, czego pary, które tworzą się w późniejszym wieku, często nie osiągają. Małżeństwa, które zawierane są później w życiu, są zazwyczaj bardziej kwestią wygody, poszukiwania towarzystwa i unikania samotności. Mówi się, że mąż i żona są jak ptaki w tym samym gnieździe. Gdy nadchodzi burza, każdy odlatuje w inną stronę.
To prawda jeszcze bardziej w przypadku par, które łączą się z praktycznych powodów, bez wspólnej przeszłości. Pamiętam sąsiada, starszego pana, który po stracie żony wychowywał córkę samotnie. Przyjaciele i rodzina zachęcali go do ponownego małżeństwa, uważając, że będzie dobrze mieć towarzystwo. Wkrótce poznał kobietę, która również była sama, i postanowili zamieszkać razem. Miała ona dziecko, a w mniej niż miesiąc połączyli swoje życia. Patrząc na nich z zewnątrz, widać, że są razem głównie dla wygody, mając kogoś u boku. Brakuje im głębokiego związku, jaki można zbudować przez lata. I w pewnym sensie wydaje się, że nigdy nie był tak szczęśliwy, jak z pierwszą żoną. Życie jest pełne niespodzianek i czasami prowadzi nas do szukania towarzystwa, gdy jesteśmy starsi. W takich przypadkach zapalenie prawdziwego płomienia miłości, tej, która rodzi się z serca i rośnie z czasem, nie zawsze jest łatwe. Ale obecność kogoś, nawet jeśli jest to wygodne, nadal przynosi odrobinę ciepła i komfortu do naszych dni. Masz jeszcze blask w oczach, gdy chodzi o uczenie się nowych rzeczy i przygody poza domem. Czytanie to wspaniały sposób na rozwój i pozostawanie na bieżąco, i to nigdy się nie zmienia. Wiele starszych osób napotyka trudności przy wychodzeniu z domu, ponieważ mogą mieć problemy z czytaniem znaków, używaniem telefonu do sprawdzania informacji czy dokonywaniem płatności. Nie musisz zgłębiać skomplikowanych tematów jak astronomia czy geografia, ale nauka o sposobach relacji z innymi i przydatnych wskazówkach do podróży może być bardzo korzystna. Zamiast używać telefonu tylko do rozmów na mało istotne tematy, warto skorzystać z okazji, aby odwiedzać strony internetowe z przydatnymi informacjami. Nauka płacenia rachunków i zarządzania zadaniami online może uczynić Twoje życie bardziej praktycznym i prostszym. Każda nowa umiejętność może zrobić dużą różnicę w Twoim codziennym życiu, pomagając Ci czuć się pewniej i bardziej niezależnie. Masz hobby, które sprawiają, że Twoje dni są bardziej żywe i pełne sensu. W wieku siedemdziesiąt lat naturalne jest, że intensywne aktywności, takie jak ciężkie treningi czy energiczne tańczenie w parku, mogą nie być już tak odpowiednie. Ponadto, jeśli masz trudności z długim siedzeniem, gra w mahjong lub inne gry wymagające długich sesji mogą nie być najlepszym wyborem. Ważne jest, aby znaleźć aktywności, które pasują do Twojego stylu życia i przynoszą radość. Pamiętaj, że nie musisz zmuszać się do polubienia czegoś konkretnego. Jeśli lubisz wyzwania intelektualne, możesz spróbować gier planszowych, takich jak szachy, które stymulują umysł i mogą być grane z przyjaciółmi lub rodziną.
Jeśli bardziej interesuje Cię kreatywność, odkrywanie malarstwa lub sztuki może być wspaniałym sposobem na wyrażenie siebie i stworzenie czegoś pięknego. Śpiewanie lub granie na instrumencie muzycznym może przynieść wiele satysfakcji i poprawić Twoje samopoczucie emocjonalne. Wędkarstwo, na przykład, to aktywność, która łączy spokój z możliwością spędzania czasu na świeżym powietrzu, ciesząc się przyrodą. A jeśli lubisz towarzystwo, uczestnictwo w lokalnych grupach lub klubach może być doskonałym sposobem na poznanie nowych ludzi i dzielenie się wspólnymi zainteresowaniami. Jeśli pasjonujesz się ogrodnictwem, uprawa roślin i kwiatów może być terapeutycznym sposobem na połączenie z naturą i stworzenie pięknego otoczenia wokół siebie. Najważniejsze jest zachowanie ciekawego i radosnego ducha. Eksploruj nowe aktywności i sprawdź, co przynosi Ci przyjemność i satysfakcję. Pozostań aktywny zarówno mentalnie, jak i fizycznie i nie wahaj się dostosować swoich hobby do swoich potrzeb i możliwości. Pamiętaj, że różnorodne zainteresowania i angażowanie się w aktywności, które lubisz, mogą wzbogacić Twoje życie i przynieść poczucie spełnienia i szczęścia. Po przejściu na emeryturę wiele osób czuje się trochę zagubionych i mogą nawet stracić entuzjazm do rzeczy, które wcześniej sprawiały im przyjemność. Niektórzy poświęcają się wyłącznie opiece nad wnukami i wahają się szukać rozrywki dla siebie. Powszechnie uważa się, że wraz z wiekiem powinniśmy być bardziej poważni i skupieni tylko na obowiązkach. Jednak bycie starszym, pełnym radości i zabawy może być wspaniałe i bardzo zdrowe. W miarę starzenia się ważne jest, aby pozwolić sobie na próbowanie nowych rzeczy i zabawę, nawet jeśli nigdy wcześniej tego nie robiłeś. Nie żałuj, że nie zrobiłeś czegoś, co zawsze chciałeś zrobić. Zabawa i przyjemność pomagają odnaleźć pewność siebie i radość. A wiesz co? Badania pokazują, że starsze osoby, które pozwalają sobie na zabawę, żyją dłużej i lepiej. Wiek może przynieść pewne zmiany, takie jak spadek energii fizycznej i zmniejszenie zdolności do dbania o siebie. Może również wpływać na status społeczny i samopoczucie psychiczne. Ale utrzymywanie radosnego i zaangażowanego ducha może pomóc uniknąć wielu z tych problemów. Zabawa może poprawić pamięć, pomóc w oddychaniu i krążeniu krwi, a nawet uczynić cię bardziej towarzyskim, tworząc nowe przyjaźnie i poczucie przynależności.
Udział w zabawnych aktywnościach to świetny sposób na zwalczanie samotności i utrzymanie umysłu w formie. Na przykład, tacy naukowcy jak Newton czerpali radość z prostych rzeczy, takich jak dmuchanie baniek mydlanych i fascynowanie się ich kolorami. Inni, jak ekonomista Jugan Yuan, oddawali się aktywnościom, które wydawały się młodsze, takim jak gry komputerowe i układanki, czyniąc je ważną częścią swojego życia. Stare przysłowie mówi, że osoba bez hobby nie może być przyjacielem osoby z hobby. Mieć zainteresowania i bawić się to wspaniały sposób na bycie osobą fascynującą i wartą przyjaźni. Więc pozostawaj aktywny, próbuj nowych rzeczy i ciesz się życiem z uśmiechem na twarzy. Twoje serce pozostaje wielkie i hojnie i nie martwisz się porównywaniem siebie z innymi. Często myśli się, że z wiekiem przychodzi zamknięcie serca, ograniczona wizja i uparta mentalność. Ale jeśli potrafisz zachować otwarty i przyjazny umysł, to naprawdę jest coś wyjątkowego i rzadkiego. W codziennym życiu akceptujesz niedoskonałości innych z łagodnym uśmiechem, nie pozwalając, aby zazdrość o sukcesy innych wkradła się do twojego serca. Cenisz i doceniasz swoje własne osiągnięcia i relacje z dziećmi. Zamiast narzekać na pieniądze lub martwić się o przyszłość, przyjmujesz każdy dzień z spokojem i wdzięcznością, żyjąc teraźniejszością jako cennym prezentem. W wieku siedemdziesiąt lat jesteś daleki od bycia starym. To czas, aby czuć się pełnym życia i energii. Twoje doświadczenie jest skarbem, a twoja mądrość źródłem inspiracji dla wszystkich wokół ciebie. Masz moc przekształcania każdego dnia w nową okazję do tworzenia radości i szerzenia dobroci. To etap życia, aby nadal się uczyć i odkrywać. Twoje młodzieńcze serce może zaprowadzić cię do nowych przygód, czy to odkrywając nowe hobby, podróżując do miejsca, które zawsze chciałeś odwiedzić, czy po prostu czerpiąc przyjemność z małych rzeczy w życiu. Wykorzystuj każdą chwilę, aby pielęgnować relacje, oferować wsparcie i troskę bliskim oraz tworzyć szczęśliwe wspomnienia. Nie pozwól, aby wiek określał twoje granice. Wykorzystuj swoją energię, aby robić to, co kochasz, pozostać aktywnym i zaangażowanym w życie. Każdy dzień to szansa na poczucie spełnienia i na dokonanie różnicy w życiu osób wokół ciebie. Twoja obecność jest cenna, a twoja zdolność do dawania i otrzymywania miłości jest prezentem dla wszystkich, którzy mają szczęście cię poznać. Dlatego kontynuuj życie z pasją i celem. Niech twoje życie będzie przykładem, jak radość, dobroć i miłość nie mają wieku. Nigdy nie będziesz sam na tej drodze, ponieważ szczęście i czułość, które oferujesz, wracają do Ciebie na wiele sposobów. Aby uzyskać więcej cennych wskazówek i ekskluzywnych treści na temat życia pełnego i aktywnego, kliknij przycisk subskrybuj i dołącz do naszej społeczności. Mamy jeszcze wiele do podzielenia się z Tobą.